Serdecznie w Bolesławcu, w upalną sobotę i rozmawiamy dzisiaj o pszczołach. Pszczoły są, wiemy wszyscy, bardzo ważne. Cieszę się bardzo, że kolejna inicjatywa, projekt polsko-niemiecki, którego inicjatorem jest Fundacja Ekorozwoju, a którego partnerzy są też w Niemczech, ale też Fundusz Ochrony Środowiska. Cel jest przede wszystkim edukacyjny i zachęcający, jednocześnie upowszechniający wiedzę, stąd miejsce, jakim jest Centrum Wiedzy. I co jest ważne, to to, że bardzo dobra współpraca z naszym Związkiem Pszczelarzy. Oni od wielu już lat uczestniczą w różnego rodzaju akcjach, ale dzisiaj znaleźli partnera, z którym myślę, że jeszcze nie jedną rzecz zrobimy. No, ja tutaj nie zamierzam edukować w zakresie tego, dlaczego pszczoły są potrzebne, ale tak mi się przypomniała taka piosenka Pamiętajmy o ogrodach. Ogrodów by nie było, gdyby nie pszczoły, tak? Albert Einstein powiedział, że jeżeli pszczół zabraknie, to i ludzkość źle skończy, dlatego dbajmy o pszczółki i myślę, że one się nam odwdzięczą. Teraz w okresie szczególnie tej pandemii widać wyraźnie, jak trzeba wielki nacisk stawiać na naturalne, zdrowe rzeczy, a niewątpliwie pszczoły są na tym szczycie tej hierarchii potrzeb ludzkich. Także bardzo dziękuję organizatorom, dziękuję Centrum Wiedzy, pani dyrektor, pani Joannie z Centrum Edukacji Ekologicznej. I tak jak mówię, kolejny projekt. Myślę, że tych projektów będzie dużo więcej, ale myślę, że o tym pan Krzysztof Smolnicki zaraz powie.
Dzisiaj inaugurujemy publicznie po raz pierwszy naszą dużą międzynarodową kampanię polsko-niemiecką na pograniczu realizowaną właśnie też tutaj w Bolesławcu, ale też w Jeleniej Górze. Kampania się nazywa Dla Pszczół. Faktycznie ona jest po części kampanią edukacyjną. Stoimy tu na tle wystawy, która będzie podróżowała. Dzisiaj zaczyna podróż po tym subregionie Dolnego Śląska, bardzo bogatym i kulturowo, i przyrodniczo. Dlaczego pszczoły? Dlaczego nie tylko chodzi nam o pszczołę miodną? Dlatego, że zapylacze, czyli te inne dzikie pszczóły, też te nierojne, są bardzo ważne w naszym ekosystemie. Nie tylko, są bardzo ważne w naszej gospodarce. 75%, 60-75% gatunków jadalnych, które używamy w naszej gospodarce, są zależne od zapylaczy. Czy po prostu jeśli by zapylacze zniknęły, można powiedzieć, nasza cywilizacja upadła.